Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, a teraz mamy kolejne zadanie. Poprzednio tutaj czytałem tą treść, a zadanie tego 12 mamy takie. Oceń prawdziwość podanych zdań, prawda albo fałsz wybierz. Kąty trapezu przedstawionego na rysunku pierwszym mają 60, 60, 120, 120. Mamy tutaj ten trapez, co nie? I teraz tak. Wiemy, że cały tutaj o to będzie miało 360, tak? A skoro one mają porówno każdy, to każdy będzie miał, może przybliżę tutaj, o, a nie, będzie źle. To 360, jak podzielimy na ile ich jest? 3, tak? No to otrzymujemy 120. To znaczy, że każdy z tych trapezów będzie miał tutaj kąt 120 tu i tutaj też będzie miał po 120, co nie? Tu 120, znaczy w sumie jak to liczyliśmy tutaj, to będzie tu 120, tu 120, no i tutaj 120, z każdym z tych trzech kątów. I teraz tak, wiemy, że w trapezie, jak mamy trapez, on jest jeszcze równoramienny, to suma miar kątów przy jednym ramieniu, jak tu jest 120, musi być 180. Czyli skoro ten i alfa tutaj muszą dać 180 przy jednym ramieniu, no to wynika z tego, że moi kochani, jak odejmiemy po obu stronach 120, to że alfa musi być 60 stopni, czyli mamy tu po 60, 60 i w tej samej z tej strony drugiej też będzie 60 stopni, bo to jest ta sama sytuacja lustrzana. Czyli tutaj będzie zdanie prawdziwe jak najbardziej. Krótsza podstawa tego trapezu jest dwa razy mniejsza od jego dłuższej podstawy. Ok, musimy to w jakiś sposób sprawdzić. Jeżeli tu byśmy sobie takiego trójkąta zrobili, tu byłby kąt prosty, co nie? Tutaj też również kąt prosty. To tutaj byłaby podstawa A, tutaj B. I teraz, czy jesteśmy w stanie to w jakikolwiek sposób stwierdzić? I teraz, a nie musimy tego liczyć, bo zobaczcie Państwo, że jak mamy tą długą podstawę, to są dwa miejsca siedzące, tak? Czyli jest dwa razy więcej miejsca niż jak jest jedno, bo jak jest ta podstawa górna, to mamy jedno miejsce siedzące, widzimy tutaj, tak? A jak jest odwrócone tutaj, to są dwa miejsca siedzące, czyli ta podstawa, krótsza podstawa jest dwa razy mniejsza od dłuższej. Można to w ten sposób wywnioskować z tego zadania. W tym odcinku to tyle. Dziękuję za oglądanie do końca. Jeżeli cokolwiek zrozumiecie z tego filmika, zapraszam Was serdecznie do udostępniania go u siebie na Facebooku, Instagramie albo na TikToku.
Yo, jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!